Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj odcinek nagramy o szczepieniu. Kurek już nie ma, ponieważ już się robi późna godzina. Wszystkie na grzędzie siedzą, jak widać. Słuchajcie, odcinek będzie właśnie a propos szczepienia kur, na jakie choroby kury mogą zapadać i jak temu zaradzić. Ok, słuchajcie, więc zacznijmy może e, od chorób, na które warto i należy szczepić kury. Pierwszą chorobą jest to choroba Gumboro. Jest to po prostu zakażenie, zapalenie torebki Fabrycjusza tak zwane. I tutaj, jeżeli chodzi o objawy i o mm, ogólne samopoczucie kur, no to atakuje najczęściej kurczęta i w trakcie zakażenia dochodzi do obniżenia odporności. No i może to skutkować tym, że później będą kolejne infekcje w stadach. To tak a propos jednej choroby, teraz przejdziemy do drugiej choroby. Choroba kokcydioza, na pewno znacie też, już o tym odcinek nagrywałem, także odsyłam, jeżeli nie widzieliście. Jeżeli chodzi o kokcydiozę, no to tutaj jest to choroba pasożytnicza i ona głównie atakuje jelita. Szczególnie jeżeli chodzi o narażenie, zarażenie, to tutaj w dużych hodowlach przemysłowych najczęściej występuje, no i niestety często się po prostu te ptaki później wybija. No często są wtedy niekorzystne warunki i też po prostu trzeba niestety jakoś temu zaradzić, żeby tej choroby później ona, żeby się nie rozprzestrzeniała. Następną chorobą jest choroba Mareka. Również się szczepi na tą chorobę i tutaj jest to choroba wirusowa, atakuje mm, głównie właśnie młode pisklaki już po wylęgu. No i tutaj bardzo trudna do zwalczenia, jeżeli chodzi o ogólny przebieg. Objawia się zazwyczaj tutaj spadkiem masy ciała, jakimiś porażeniami, także kury bardzo tracą, pisklęta tracą na wadze. Jeżeli chodzi o kurki, pisklęta, które są nieszczepione, to słuchajcie, nawet może śmiertelność dochodzić do pięćdziesięciu procent. Także no akurat z tą, z tą chorobą nie ma, nie ma żartów. Mm. Okej. To już powiedzieliśmy o tych chorobach. Może jeszcze Wam powiem tak pokrótce, jeżeli chodzi o mm, rzekomy pomór drobiu. No to jedna właśnie też również z najgroźniejszych y, chorób. I tutaj ona z reguły doty- do, dotyka kurczaki. Hmm. Ogólny drób, drób grzebiący. Jeżeli chodzi o to, czym się objawia i, i, i yy, co powoduje, no to yy, też samo leczenie, no nie opracowano na nią tak naprawdę lekarstwa i niestety jest bardzo zaraźliwa. Tutaj mm, po prostu pozostaje nam szczepić ptaki i yy, mieć nadzieję, że w hodowli no nie będzie ta choroba miała miejsca.
I teraz może przejdę, słuchajcie, do takich kwestii bardzo ważnych związanych z tym, o czym warto pamiętać już, jeżeli te kurki będziemy szczepić lub poddawać na szczepienie. Powinniśmy pamiętać o tym, żeby kury, które będziemy chcieli zaszczepić, żeby przede wszystkim były zdrowe i w dobrej kondycji fizycznej. Chodzi tu o to, żeby nie chorowały, żeby były, były po prostu, jak ja to mówię, kurki szczęśliwe i mm, powinniśmy zwrócić również uwagę na produkty, które będziemy podawać kurom na około tak dwadzieścia cztery godziny, czyli całą dobę przed i po zaszczepieniu. Powinniśmy po prostu mieć pewność, że te, ten pokarm, który podawaliśmy, nie będzie miał e, jakichś tam później substancji, które będą e, jakieś e, powodować nawroty chorób i będą kolidować z tą szczepionką. Jeżeli będziemy podawali na przykład szczepionkę z wodą, no to tutaj powinniśmy również pilnować, żebyśmy, żeby te na, nasze kurki wypiły tą wodę razem właśnie z tym preparatem w ciągu dwóch, trzech godzin, żeby ta woda jakoś bardzo długo nie stała z tym preparatem, bo no po prostu nie, nie powinno tak być, żeby ona stała, także na, na pewno powinniśmy się na tym skupić i, i o tym wszystkim, o tym wszystkim pamiętać. No tak jak wiecie, no na pewno szczepienia są bardzo ważne, polecam kupować kury już zaszczepione. Myślę, że większość takich jest, czy nawet kupujemy na targu, czy też nie, bo jednak czy to handlarze jednak biorą z jakichś tam mimo wszystko hodowli. Raczej myślę, że hodowcy starają się dbać o to, bo by mieliby po prostu za duże, za duże straty. Również <clears throat> kluczowymi aspektami, na które powinniśmy zwrócić uwagę, to są warunki tej hodowli, czyli jakaś temperatura, liczba ptaków na metrze kwadratowym, to czy też tu ściółka nie będzie zanieczyszczona, żeby ona była czysta w miarę, no tak jak o teraz u mnie widzicie, no niestety nie jest. I też, też ktoś się może przyczepić, że ja o tym opowiadam, a nie mam czystej ściółki i nie jest wszystko wy, wysprzątane. Otóż dlatego, że tak jak już y, oglądaliście wcześniejsze filmiki, czekamy na to, aż po prostu zrobi się ciepło, a już jest, więc myślę, że jutro tutaj będziemy sprzątać i jakoś w poniedziałek pojawi się odcinek już y, po prostu jak tutaj będzie wszystko, wszystko wysprzątane, także też wam wszystko pokażę. Mm. Takie najważniejsze informacje myślę, że wam przekazałem. Powiem jeszcze pokrótce, jak e, ogólnie się szczepi. To też nie jest, ja tego nigdy nie robiłem, także aż takiej szerokiej wiedzy nie mam. Mówię ogólnie, tak jak macie w hodowli, myślę, że to wam, taka wiedza wam wystarczy.
<clears throat> Też rozmawiałem z jednym właśnie z weterynarzy, z ludźmi, którzy się tym zajmują i też mi co nieco tam powiedzieli, także mogę wa- z wami się czymś podzielić. Jeżeli chodzi o szczepionki, to tutaj możemy je podzielić nawet na szczepionki, słuchajcie, żywe i to jest tak zwane rozpylanie. Tą metodą wtedy szczepimy najczęściej jednodniowe właśnie pisklęta w zakładzie wylęgowym głównie. No i również możemy szczepić starsze kurczaki i kury, kury w kurniku. Tutaj tak naprawdę no, <clears throat> co do samego preparatu, to jakby nie mam dokładnej wiedzy. Myślę, że powinniśmy już porozmawiać bezpośrednio z lekarzem, jeżeli byśmy się chcieli takich informacji dowiedzieć. Aczkolwiek do zaszczepienia tysiąca ptaków należy około zawartość dwieście mililitrów wody właśnie przy użyciu tego rozpylacza, tych rozpylaczy ręcznych i sto pięćdziesiąt mililitrów przy użyciu wytwornic tak zwanych automatycznych. Jeżeli już się to przeprowadzi, no to trzeba poczekać, aż te pisklęta po prostu wyschną. Może ja trochę niezrozumiale tłumaczę, ale tak mi przekazał weterynarz, tak się dowiedziałem, więc myślę, że to jest taka wiedza, która nam w zupełności powinna w hodowli, w hodowli wystarczyć. Również, słuchajcie, jest szczepionka, tak zwana metoda Wing-Web, to sobie zapisałem nawet, i ona y, stosuje się w ten sposób, że polega na przekłuciu właśnie tej błony skrzydłowej, czyli przekuwamy skrzydło kury przy pomocy właśnie takiej podwójnej igły i, i, i mm, igłę tą zanurza się w szczepionce i przekuwamy błonę skrzydłową kury. I to tak naprawdę, tak naprawdę wszystko. Można również stosować szczepionkę, tak jak już wspominałem, w wodzie do picia. Tutaj też trzeba oczywiście rozcię-, roz-, rozcieńczyć ją z wodą. Ale co do dokładnej specyfikacji, jak to wygląda, to mówię, odsyłam, bo też nie chcę was w błąd wprowadzać, mówić dokładnie jak to, jak to wygląda. Słuchajcie, dostałem również taką rozpiskę. Jeżeli będziecie chcieli, to piszcie w komentarzu, kiedy powinniśmy szczepić i na jaką chorobę szczepimy nasz drób. Ja wam powiem może tylko a propos właśnie stad kur nieśnych, kurek na jajka, jak to wygląda. W pierwszym dniu szczepimy przeciwko chorobie Mareka i szczepimy przeciwko rzekomemu pomorowi drobiu i zakaźnemu zapaleniu oskrzeli w pierwszym dniu. Później od dziesiątego do czternastego dnia, tutaj mądre źródła podają, że szczepimy przeciwko, słuchajcie, chorobie Gumboro, od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego też. W czwartym tygodniu rzekomy pomór drobiu i zakaźne zapalenie oskrzeli, ósmy tydzień też i potem od dziewiątego do dziesiątego tygodnia zakażenie pneumowirusowym.
przeciw właśnie temu zakażeniu pneumowirusowym S H S tak zwane. Później od dwunastego do trzynastego tygodnia yy, zapalenie mózgu i rdzenia kręgowego i szesnasty tydzień ostatnia szczepionka przeciwko właśnie rzekomemu pomorowi drobiu i zakaźnemu zapaleniu oskrzeli. I to są te rodzaje szczepień. Jeżeli byście chcieli te rodzaje szczepień a propos właśnie broilerów, czy też yy, jakichś innych, powiedzmy, o, powiedzmy kur, kur mięsnych, tak, tak jak już wspomniałem, to piszcie yy, w komentarzu, nagram dla was po prostu i również to przedstawię. Myślę, że nie będę teraz tego przedstawiał z tego względu, że nie jest to nam aż tyle, na tyle potrzebne w hodowli i yy, myślę, że bardziej warto, żeby, żeby lekarz o tym pamiętał, a my powinniśmy się skupić ogólnie na, na samej hodowli. Yy, Słuchajcie, także to by było na tyle. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeszcze wam powiem a propos gołąbków. Jeżeli chodzi o gołębie domowe, no to szczepi się właśnie przeciwko ospie i yy, tak zwany paramyksowirus. Na cztery sześć tygodni mniej więcej przed właśnie tym, yy, na trzy cztery tygodnie przed pierwszym lotem się yy, gołąbki szczepi. Co do szczepienia też wam opowiem, nagram odcinek też wam o gołąbkach, wszystko pokażę. Teraz już myślę, że jakąś informację wam przekazałem, coś tam wiecie, także będziemy na bieżąco jakieś informacje dalsze wam podawać. Ja dalej już nie będę wam czasu zajmował, przynudzał. Mam nadzieję, że pomogłem. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć.